Hej, zgadnijcie, jaki to czas. To czas, żebym znowu pożerał się z tym przeklętym etapem 5-3. Dobra, nie ma co, zrobiłem sobie małą przerwę od Gaidena, więc do końca nie pamiętam tego etapu. Więc zejdzie trochę czasu na przypomnienie go sobie. Na pewno pamiętam, że to były ninja. I że są wkurzający. I że rzucają shurikenami. I że gra mi się trochę laksi. A to nie wyszło. To nie przejdzie. To też nie. <clears throat> Okej, dzięki. Tutaj wskoczyć. To coś tak zniszczyć i... O! To nie było zamierzone, <laughs> uwierzcie mi. Au. Niech to! Nawet jak dotrę do was, to będę miał tak mało energii, że zrobi ze mną co zechce. Zresztą nawet jak mam pełno energii, to robi ze mną co zechce. O. No, skocz na tą drabinkę. A, to było szybkie. Tak, to było szybkie, nieprawdaż? Ha, ha, ha. Okej. To było dość dziwne, nieprawdaż? Nie. Każdy latający przeciwnik w każdej grze platformowej jest tak samo wkurzający.
Żeby one
Ah, mówiłem.
Choinka rano prędzej wyschła niż gdziekolwiek niż nad wodą. Julka jednak wyschła.
Nie pamiętam, czy kiedykolwiek zostałem zgnięty tu, czy kiedykolwiek zginąłem tu.
Będzie po
O, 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 panowie, historyczna chwila, udało mi się uniknąć wszystkich latających ninży.
W łazience to tam wilgoć tak jak na Bogiem.
Nie było to mądre posunięcie, jednakże już jest naprawione i... Jest! Okej, teraz szybko na drabinkę. A, nuż dało się tego uniknąć. No, teraz szybko. To był szybki zgon. Da się ich rozwalić na stojąco. Okej. Tutaj muszę poczekać na nietoperza. I tutaj zero żyć. Dobra, no nic to. Okej, okej. A, to tu, to tu, to tu, to, tu, to.
Błagam, powiedzcie mi, że gdzieś tutaj jest life refill. No. Tego już nie doświadczę. No nic to. Coś mnie przed chwilą podkusiło, żeby złamać moją zasadę no save states, no cheats, no everything. Ba. Ale zobowiązałem się. Nie mogę. Bo inaczej Shinji przebije mnie na wylot. He, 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 he. A jeszcze pomoże sobie w tym celu Magusem. He, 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 he. Ło! Przeleciało tuż pod stopą Ryu. Pełne skupienie, wyjść stąd. I z powrotem. Tak, już z powrotem sobie przypomniałem, co trzeba robić. Szybciej! Aaaa! Szybko, tutaj. Uff. Okej, tutaj nieunikniony cios. No, ale... Okej. Ło, ło. Złap się tej drabinki, dziękuję ci, Ryu. Oh. Zapomniałem, czy to było korzystne, czy nie, ale bodajże nie było i nie będzie. Gdzie to mnie kopie? Tu, no. Okej, boss. Boss jego tradycyjny jestem Malt. I teraz cholera walczyć. No, to było takie proste. <laughs> Udało się, udało! Jest! Stage 5. Akt 5. Zabiłeś mojego ojca. Zabić? Walczyliśmy, ale twój ojciec żyje. What? Co? Kłamca! Nie, to nie jest kłamstwo. Jeżeli przejdziesz dalej, zobaczysz go. Ale będę ostatnią rzeczą, to będzie ostatnią rzeczą, jaką zobaczysz. Ho, ho, ho. Panie i panowie, przechodzimy do aktu szóstego i od razu zdążyłem się dowiedzieć, że to jest akt, który działa na nerwy. I to bardzo. Zaraz zobaczymy. To trzeba przejść dynamicznie, bardzo szybko. Właśnie dlatego.
Okej. O, co no? Kurde, już widzę, dlaczego ten etap, ten akt jest dość trudny. Jest tutaj odrażająco dużo ptaków. I drzwi. Czyżby to już był koniec sekwencji? Tak. Okej, przed tym aktem też mnie przestrzegano, więc... Znaczy przed 6-2. Zobaczmy, co będzie. Na razie mam tylko jeden punkt życia, więc wątpię, żeby z tego wyszło coś dobrego. I jeszcze latające ninja. No to nie może <laughs> być nic dobrego. Okej, zobaczmy. Au, au, au. Au, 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 au. To zaczyna być ciekawe, mówię wam. No tak jest lepiej. Okej. Okej. Okej, nie spadłem jeszcze. Ale już widzę, dlaczego ten etap jest taki trudny.